Cześć, dzień dobry moi drodzy. Ja ten odcinek nagrywam tak naprawdę w tym samym dniu, jak Wam zaraz wstawię na mój kanał. A mianowicie jest niedziela, mamy dzisiaj dokładnie 26 październik. Jako że w tym miesiącu, w październiku, wyszły mi wydatki, których nie uwzględniłam przy planowaniu budżetu i Wam o tym oczywiście dzisiaj wspomnę. Tak też większą część weekendu spędziłam poza domem. Postanowiłam, że jak tylko przyjadę, podsumuję sobie ten październikowy budżet, bo niestety na maksa go wykorzystałam. Ale zacznę tradycyjnie od zakupowego detoksu, więc tak naprawdę gram to na tak zwanym live'ie i nagrywam. A wrzucę Wam oczywiście na mój kanał jeszcze dzisiaj, jak tylko przez program do montażu ten odcinek mi przejdzie. Więc mam już przyszykowaną tackę. Tak sobie patrzę też, czy wszystko tu w miarę fajnie widzicie. Mam nadzieję, że tak. I zobaczymy, ile dziś wyjdzie. Ok, 60 zł, bo tak jak Wam mówiłam, jest bida, a nie kupiłam na szczęście żadnego niepotrzebnego ciucha. Ja sobie tu wezmę ten brokatowy mazak. I dawno widzę fioletowy, zielony, fioletowy sobie weźmiemy, dobra. Fioletowy mazaczek. Pogoda, wiecie, w miarę ładna. Pochodziłam sobie trochę, nie nagrywałam nic, bo chciałam też psychicznie odpocząć. Więc tak naprawdę nie nagrywałam nic, zrobiłam Wam tylko krótką relację, <laughs> właściwie zdjęcie w samochodziku Zygzaka McQueena. Ok, mamy 60 zł, więc ja sobie kwotę 60 zł tutaj dopłacam. To już jest fajna sumka. Ja się właśnie zastanawiałam, na co ta kwota, chyba na ciuchy, no chyba do tej kategorii ciuchy ją będę musiała dać. Zobaczymy zresztą, co z tego wyniknie. Czy tam mam jakąś dziesiątkę uchowaną? Nie, ale z ciekawości spojrzę sobie, ile tutaj już jest. 100, 200, 300, 400, 460. Pięknie. Pięknie, pięknie, czyli jeszcze tak naprawdę został miesiąc listopad, miesiąc grudzień i zobaczę, co z tego wyniknie. Ja sobie oczywiście naniosę tą kwotę do Excela i przyjdę do Was za chwilę dosłownie, za dłuższą chwilkę z podsumowaniem budżetu domowego za miesiąc październik. Ok, poszło szybciej niż myślałam, bardzo sprawnie poszło. To sobie już zamknę, bo zdążyło to przeschnąć. Oczywiście segregatory będziemy brali, bo ja sobie będę podsumowywać jak co miesiąc budżet.
Co tutaj się podziało, moi drodzy? Orange, Netflix nie zapłaciłam nic, bo tak jak Wam nagrywałam odcinek, w przypadku Orange i Netflixa wygląda to tak, że dostałam fakturę na 0 zł, jeszcze tam mam nadpłatę, więc super wyszło z tą reklamacją, jestem w pełni usatysfakcjonowana. Dom oczywiście stale 700 zł, benzyna tutaj jest 377, ale to tylko dlatego, że jeszcze trzeba było wymienić opony i tego nie uwzględniłam właśnie w planowaniu budżetu domowego, więc to jest jedna z tych rzeczy, która wypadła, bo nie pomyślałam o tym. No może w przyszłym roku będzie inaczej, jakoś tak mi to wyleciało z głowy, więc tego tu na tej liście nie ma, no i tam coś poszło nie tak. Apteka, zioła, herbatki, lekarze. Tam jest, jak wiecie, tradycyjnie kolagen, cel zęby. W aptece znowu, wiecie, to przeziębienie, tam akurat tutaj był antybiotyk, jakieś tam leki, 110 zł znowu poszło. Już mnie tak, wiecie, to też frustruje, że ten organizm w tym roku już trzeci raz mi tak dał w kość, jeżeli chodzi o przeziębienie. Tym razem skończyło się L4. Wypłata też oczywiście będzie z tego powodu mniejsza, więc ja jestem taka trochę tym sfrustrowana, zdołowana, nie lubię takich sytuacji. Buty, torebki, ubrania. Tutaj tylko jest 30 zł, bo sobie kupiłam dwa takie staniki sportowe. Ja też dawno nie byłam na bieżni, muszę znowu wrócić, ale przez to, że ten organizm był taki osłabiony, no to po prostu, rozumiecie, no się nie dało. Nie było fizycznie takiej możliwości. Tutaj tradycyjnie mam te wszystkie opłaty Netflix, tam, nie, tak, Netflix Player, dom, nie dom, YouTube, Spotify, właściwie te serwisy, plus tam jeszcze był ten wypad teraz w góry, żeby sobie troszkę pospacerować i ja tam wydałam niecałą stówkę, więc nie było najgorzej. Urodziny, święta, no tu jest tego dużo, bo wyszła ta kwestia z tym weselem. Ja jeszcze też mojej drugiej połówce kupiłam prezent. Tutaj są też te wyzwania na święta Bożego Narodzenia i na Wielkanoc. No i w pracy było też sporo składek. Tu fakt faktem, jak sobie spojrzycie, w tym weselu nie wyszło wcale dużo, bo wyszło mniej niż planowana kwota, no ale te inne rzeczy nieplanowane znowu wpłynęły na to, że ja na maksa po prostu wykorzystałam swój budżet. Jedzenie to tutaj 418 zł, to mam dokładnie tu, więc tam jest różnica. I tutaj przy kosmetyczce, tutaj też się podziało. Masaż, oczywiście kosmetyczka była planowana, ale zakupy w Rossmannie, dopłata do tego perfumów w Empiku, kalendarz sobie kupiłam w DM-ie, ten z kosmetykami, fryzjer, którego fakt faktem, czekajcie, fryzjera planowałam, no ale w Rossmannie zakupy trzeba było znowu nadgonić, 158 zł poszło. Na Ali Shein to tam symbolicznie 44 zł. Tu jest ta świnka, czyli wiecie, że wyzwanie, ale to tam standardowo kwota wychodzi inna. No i coś, co tutaj jest jeszcze istotne, pozostałe.
Tu angielski, ja jeszcze planowałam 440, ale już jak podpisałam umowę, wyszło, że lekcja 95 zł, więc ja tam mam troszkę nadpłaty, ale to sobie potem w kolejnych miesiącach zobaczę, jakoś to wyrównam. Gra na telefonie, tak, miałam taki okres, wiecie, przez te L4, że potrzebowałam też odpocząć psychicznie, się zrestartować i sobie tam dokupiłam jakieś rzeczy w grze. Niby dużo, niedużo, ale trochę tam poszalałam. Znicze na Wszystkich Świętych, właśnie, byłam w hurtowni, zniczy tego też nie miałam planowanego w budżecie domowym na październik, zapomniałam o tym zupełnie. Kupiłam tam też od razu torebki do prezentów. Ja fakt faktem lubię pakować w papier i w kartoniki, ale czasem torebka też się przyda. W Action drobne zakupy dla dziadka, drobne zakupy, no i wysyłki w InPoście, bo musiałam tam oddać, wiecie, te sukienki z wesela, których nie zostawiłam finalnie tych nowych. No i powiem Wam, że to tak poszło w tym podsumowaniu, że ja sama jak na to patrzę, to mam ochotę jak najszybciej, wiecie, to zniszczyć, potargać i zapomnieć, bo taka jest prawda. Na listopad, tak jak też Wam wspominałam, pensja będzie mniejsza, więc zobaczę, ile tam tego mniej przyjdzie. Fakt faktem miałam tylko 4 dni L4, ale jednak to potem tam wpływa, wiecie, też na wysokość tego wynagrodzenia. Listopad miał się zapowiadać lżejszy w wydatkach, ale jak sobie tam popatrzyłam, to nie do końca tak będzie. Więc ja jestem taka, no, słyszycie zresztą po głosie, niby wesoła, niby niewesoła, tak po prostu trochę przytłoczona tymi wydatkami, no ale tak bywa. Na szczęście są budżetowniki, więc jest z czego brać, bo można sobie z tymi pieniędzmi jakoś później je wykorzystywać właśnie na inne cele. I coś, co jeszcze tam na Excelu dokładnie nie pokazałam, to czekajcie, tak, cel zęby pokazywałam, kolagen pokazywałam, w sumie wszystko było w Excelu, tak. Tak to się plansuje, wydatki, kwota wydana, no to nawet tego nie podliczam, bo w Excelu jest zawsze inna wartość ze względu na te różne niespodziewane rzeczy, których ja nie planowałam tutaj, więc ta kwota i tak zawsze się różni. Tu nie ma co się cieszyć, ile zostało z planowanej kwoty, bo tak jak Wam mówiłam, te pieniądze po prostu poszły na te inne cele, inne zakupy, inne opłaty, które ja w październiku musiałam, czy chcę, czy nie chcę, zrealizować. Więc wygląda to tak, a nie inaczej, więc to jest ta smutniejsza dla mnie część w podsumowaniu budżetu, ale fajniejsza część przede mną, czyli teraz podliczanie tego, ile ja uzbierałam w wyzwaniach, jeżeli chodzi o miesiąc październik. Ja tradycyjnie, żeby nie kartki sobie nie zniszczyć, w sensie wykorzystać ją w pełni, to ja sobie tu będę robiła notatki. Wezmę może tym razem gruby czarny flamaster. Oj, nie umiem go otworzyć. Co to jest grane? Co ja słaba jestem, czy co? No patrzcie.
Jejku. Oj, dobra. Nie wiem, ja chyba... Nieważne, nie komentować lepiej tego. Właśnie teraz też walnęłam w parapet. Dobra, self-care. A, coś Wam też zdradzę, co się zadzieje w listopadzie. W listopadzie dojdą nowe wyzwania i nowe cele, tak stopniowo. Będzie sporo zmian w przyszłym roku, jeżeli chodzi o moje budżetowanie, bo też tak ostatnio pisałam ze Zgubką z kanału Zgubić budżet i stwierdziłam i w sumie Zgubka też mi podpowiedziała, że tak, to jest super rozwiązanie, że te pieniądze, które ja teraz sporo przy planowaniu budżetu na kolejny miesiąc dawałam w gotówce w całości, będę po prostu rozkładać na wyzwania. To będzie oznaczało, że więcej zacznę kończyć wyzwań i więcej się będzie działo. Ja sama, jak wiecie, też patrzyłam na dziewczyny i po prostu im zazdroszczę, jak dużo tych wyzwań mają i kończą, a to tylko dlatego, że one praktycznie większą część swojej kasy rozkładają wyzwania, a nie robią tak jak ja, że ja na przykład 700 zł co miesiąc wpłacam na cel zęby, więc zmieni się to na pewno stopniowo, listopad, grudzień to tak mniej więcej, a od stycznia będzie to już bardziej konkretnie, więc też oczywiście zapraszam do dalszego śledzenia moich losów na tym kanale i tego, jak u mnie sytuacja również dynamicznie się zmienia, bo póki co jest tak, wiecie, stabilnie, ja też tak zresztą lubię, ale tak powtarzalnie, więc chciałabym po prostu coś zmienić, żeby były większe efekty tego zbierania. No i co? Ja jeszcze podliczać nie będę, ale będę sobie spisywać. Tutaj poszło na self-care 124 zł. I tu dojdzie właśnie, zrobiłam sobie koszulkę, bo jak wiecie, mam tą etykieciarkę. Justynka zrobiła wyzwania o nazwie Fundusz Dobrego Samopoczucia. Ja już wydrukowałam, ale jeszcze ich nie zalaminowałam i nie wycięłam. One trafią tu, więc od listopada będę do Funduszu Dobrego Samopoczucia dokładać pieniądze, bo to mi się przyda na te leki, na te tabletki, jak tylko wypada przeziębienie, trzeba pójść do apteki, więc to będzie jedna z nowinek w listopadzie. To już Wam trochę zdradzę. Tutaj też będzie jedna z nowinek, ale nim do niej przejdziemy, to po kolei sobie pospisuję. O, tak Wam chcę to. Dobra, kalkulator na razie na bok. U kosmetyczki nic się nie działo, ale ja od kosmetyczki, bo mam tam 880 zł, ja sobie zrobię w ten sposób, o nie widzicie tego, że ja sobie z tej kasy odejmę za paznokcie. W piątek idę przed weselem, tydzień przed weselem na paznokcie, więc ja sobie z tej sumy odejmę, bo te pieniądze tam są, to czemu bym miała nie wykorzystać? O, to sobie podsumujmy, bo tu sobie nie podliczyłam. To sobie wezmę. Oczywiście się ubrudziłam. Kurczę, ja nie wiem, co z tym czarnym się dzieje mazakiem. Chyba popsułam to, nie wiem, nie mam pojęcia. 500, 600, 700, 800, 820, 840, 860, 880, 890.
Czyli tutaj mamy różnicę 140 zł. Super, w październiku. 140 zł przybrało. Więc te 140 zł przenoszę sobie tu. I fajnie, bo to też na kosmetyki sporo idzie kasy, tym bardziej, że teraz już bardziej świadomie robię zakupy, czasem z jakimiś tam, wiecie, pomyłkami typu te płatki pod oczy, ale człowiek się całe życie uczy. I teraz tak, w listopadzie ostatni raz będę dopłacała 700 zł za zęby, w grudniu zostanie 300 zł i cel 10 tysięcy będę mieć zrealizowany. I od nowego roku te pieniądze, 500 zł, które przeznaczałam na razie na zęby, będą szły na poduszkę finansową, bo tak w tym roku uszczupliłam swoją poduszkę finansową, że to też mnie denerwuje. I od stycznia będzie akcja ratowanie poduszki finansowej też na moim kanale. Więc to jest też druga nowość. I jeszcze Wam powiem niebawem, jaka jeszcze się zadzieje. Vinted OLX, tutaj coś sprzedałam, książkę, dwie rzeczy, 40 zł wpadło, dobra. Masażysta, tutaj zostało 54, bo miałam tą zniżkę 20%, więc spoko. Widzi mi się, ostatnio zapomniałam podliczyć, więc dzisiaj, no wiadomo, tylko październik podliczę. I tu właśnie zadzieje się nowość. Tutaj będą kolejne wyzwania od Justynki z kanału Justyna Budżetuje. Na Widzimisię. Też kupiłam sobie ten pakiet wyzwań, też już mam wydrukowany, jeszcze nie zalaminowany. Też się to tutaj znajdzie, więc to jest kolejna z nowości, już czwarta, o której Wam wspomniałam, która się zadzieje. Bo wiecie, ja potem też chciałabym mieć kasę właśnie na te wyzwania. Pamiętajcie, że papier też kosztuje, tusz do drukowania też kosztuje, folia do laminowania kosztuje. No i to też trzeba wszystko kiedyś kupić, żeby mieć na zapas. Tutaj w serduszka wpadło 30 zł. Do tego wpadło 110 zł. Tu wpadło 150 zł. Tutaj wpadło 111 zł. Więc ok. Ja jeszcze wykorzystuję resztki dziennego światła, bo ja to nagrywam, zaraz Wam powiem, 14:44 jest, nie wiem kiedy mi się ściągnie ten odcinek i kiedy mi się wgra na kanał, więc myślę, że dziś wieczorkiem on wejdzie. Tu jest koperta i też będzie kolejna nowość, piąta, o której Wam powiem. Nasza koleżanka Monika z kanału Bez Budżetu zrobiła sobie takiego boksa mysie urodzinki. Wysłała mi go w prezencie, mega, mega dziękuję. I jak ja sobie policzyłam, bo wiecie, urodziny są, ja na urodziny chodzę, <clears throat> prezenty robię. I jak sobie obliczyłam, to ja średnio potrzebuję 160 zł na miesiąc zbierać, żeby też na te urodziny mieć. I to jest właśnie jedno z też z tych wyzwań i celi, gdzie ja do tej pory używałam gotówki z konta, pieniędzy z konta. A tak naprawdę ja teraz będę to wpakowywała też w wyzwania finansowe, więc serio będzie się działo więcej, tak jak u dziewczyn. Myślę, że Wam się to bardziej spodoba. Na ciapka poszło 40 zł w październiku. Tutaj trzeba najpierw sprawdzić w środku. Tam było 20 zł i 22, czyli 42 zł. Ale brzydko napisałam, ale brzydko, Kasia. 42. 26 zł. Tutaj mamy 41 zł, ok, bo <clears throat> tu jest 205. Boże Narodzenie, Wielkanoc. Dlaczego tu jest minus 71? Już Wam wytłumaczę. Bo ja, jak wiecie, kupiłam sobie te etui z tymi przegródkami, gdzie tam będę miała ukończone wyzwania. To właśnie jak było jedno ukończone wyzwanie jakiś czas temu, nie w październiku, ale tak sobie wpisałam, to 71 zł już tam wpłaciłam, więc też chcę, żeby już to faktycznie były skończone wyzwania, nierozpoczęte, więc tak to będzie wyglądało. Dobra, Wielkanoc wpisałam, 43 zł, dobra. Ok. Teraz mamy, to jest też poduszka finansowa, to są wyzwania w większości od stokrotnika. Tam było 20 zł w październiku. Tutaj jeszcze nic nie było. Tu sobie przeniosłam te wyzwania za przeczytane książki, bo jednak chciałam to mieć w tym segregatorze książkowym, więc tu jest wyzwanie od zajawki Mimi, od Mirki. Tutaj jest od stokrotnika, a tu jest to wyzwanie od tej dziewczyny z OLX-a, co ja sobie osobno zamówiłam. Tu wpadło w październiku 25 zł. Tu jeszcze nic, bo to zacznę od nowego roku. Tu wpadło 28. O, tak Wam pokażę, żeby nie było, że ściemniam. Tutaj 29 zł. I tu są wyzwanka jeszcze zapasowe, które czekają. Ja, jak wiecie, mam zamówiony kalendarz adwentowy od Stokrotnika, od Ewelinki. Ona, jak widziałam na kanale, już jest tam w trakcie tworzenia tego kalendarza, w sensie drukuje naklejki i tak dalej, przygotowywuje go, bo w sumie tworzenie to złe słowo, na pewno już go ma stworzony, zaplanowany, tylko teraz po prostu realizuje te zamówienia. Tu mamy właśnie grę, gier nie liczyłam, sorki, tych gier nie liczyłam tygodniowych przecież. To co ja tam robię, tą grę liczyłam. Tu się wszystko zamiziało, widzicie jak to brzydko wygląda, spójrzcie. Ale ten status będzie już inaczej wykorzystywany od nowego roku. Ja to wyzeruję akurat tą pszczółki pod koniec i to akurat na wycieczki idzie.
Tak jak zresztą jest tu napisane, bo jest etykieciarka. Tu mamy kosmetyki, to jest 13 zł. Tutaj kawiarnia, to też muszę z tym ruszyć jakoś tak częściej. Tutaj mamy kolejne 10 zł, tu opłaty roczne 46 zł. To jest też nowość, to od koleżanki dostałam. Tutaj mamy plus 14 zł. I Heniek Portier ostatni plus 15 zł. I nie pamiętam, czy ja Wam pokazywałam ten segregator, co już roczne wyzwania od Justynki sobie ogarnęłam. I do tego segregatora dojdą wyzwania roczne od naszej Zguby z kanału Zgubić Budżet i od Izy z kanału Porachowane. Dajcie mi chwilę. Dobra, jestem. To jest segregator z Shein. Tutaj są roczne wszystkie od Justynki. Ona zrobiła właśnie taki fajny pakiet wyzwań. I co tydzień będę sobie w nie grała. Od stycznia oczywiście wkraczam. Więc od stycznia to też się zadzieje, że będą po prostu co tydzień roczne wyzwania również u mnie. Ja sobie też pory roku wydrukowałam, więc no będzie się działo. To pójdzie też jako taka poduszka finansowa. Bo serio, jak patrzę na konto, to niezbyt wesoło to wygląda. Więc trzeba popracować. Na zęby już uzbierałam. To tutaj też chciałabym mieć. Dobra, teraz podliczam. No i zobaczcie, moi drodzy, 2150 zł uzbierane w listopad, wróć w październiku. I uważam, że na tak ciężki miesiąc z tymi wszystkimi wydatkami, to kwota jest i tak super. Na różne cele, na różne wyzwania. I zobaczę, jak to faktycznie w dłuższej perspektywie czasu będzie wyglądało, bo ja też się inspiruję na bieżąco dziewczynami. Jestem mega wdzięczna, że jest tyle fajnych kanałów budżetowych i że mam takie fajne grono osób, z którymi mam się wspólne zainteresowania. To też jest takie, wiecie, fajne, mobilizujące i motywujące dla mnie. Dajcie znać, jak tam u Was podsumowanie budżetów domowych, czy ja jestem taka zakręcona ostatnimi czasy, nie wiem, nie ukrywam, jestem zestresowana, ten rok jest dla mnie bardzo ciężki z różnych tam powodów, o których nie chcę wspominać. Ja widzę po sobie, że te odcinki i przychodzenie do Was sprawia mi dużo radości, ale też widzę po sobie, że te częste błędy, te pomyłki, ja jestem też taka, wiecie, Zosia Samosia, dokładna, musi być wszystko perfekcyjnie, po prostu mnie przytłaczają.
I tak to nieraz w życiu bywa, ale nie chcę Wam smucić, więc napiszcie, co tam u Was, jak tam Wasze podsumowania miesiąca. Ja właśnie się teraz zbiorę za zrzucenie tego filmiku do komputera, wrzucę do tego programu do nagrywania. Zrobię sobie jakąś herbatkę. Teraz jest pora w sumie na podwieczorek, ale nie mam coś apetytu, więc tylko kawa albo herbatka. W sumie to i to też mogę sobie zrobić. No i tyle. I może jeszcze sobie dzisiaj jakieś wyzwania wezmę, już stopniowo będę się szykowała, wiecie, na te kolejne miesiące, bo mi też dziewczyny powysyłały różne niespodzianki, wyzwanka. I jestem mega, mega szczęśliwa, że też o mnie zawsze ktoś pamięta i mi coś fajnego wyśle, tak wiecie, bezinteresownie. To jest mega, mega fajne. Ja Wam oczywiście dziękuję serdecznie, że jesteście. Dziękuję za oglądanie. Życzę Wam tradycyjnie spokojnego dnia, wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. Jako że teraz o dziwo nie nagrywam tego odcinka z wyprzedzeniem, to ja Wam życzę spokojnego tygodnia. Jesteśmy tydzień przed wszystkimi świętami, przed wszystkimi świętymi. To jest też dla mnie taki moment na przemyślenia, na sporo refleksji. I taki smutny dla mnie to jest trochę okres czasu. Ja też od długiego, długiego czasu na cmentarz idę wcześniej, unikam wizyt na cmentarzu 1 listopada i teraz też 2, bo to przypada w niedzielę, bo jest bardzo duży tłum ludzi, a ja na cmentarzu potrzebuję się wyciszyć i pobyć z tymi moimi bliskimi w samotności. Więc ja pojadę w czwartek przed pracą, z mamą ogarnę sobie groby właściwie. Od razu tam przystroję, bo mam już wszystko gotowe, znicze mam kupione i tak to będzie wyglądało. Dobra, koniec gadania, bo smucę. Jeszcze raz Wam dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia, moi drodzy. Pa, pa.